Cześć, witajcie serdecznie. Tak sobie pomyślałem, że porozmawiamy o Ninja Gaidenie, jednej z moich ulubionych gier. Mam być sobą, więc będę sobą, więc wybrałem jedną z najlepszych gier, jaka kiedykolwiek w życiu trafiła w moje ręce. I też dzięki tej grze kupiłem pierwszego Xboxa oryginalnego, bo miałem iść do sklepu, słuchajcie, wspominałem Wam jeszcze po PlayStation dwa, ale zobaczyłem filmik z tej gry i powiedziałem, ło, muszę w to zagrać. A że premiera była już niedługo, a wiem, że strasznie długo tę grę robili, to tym bardziej wybór padł wtedy na Xboxa, zaraz była premiera Ninja Gaidena. No i tak to się, słuchajcie, wydarzyło, tak się ta być może zielona miłość zaczęła. E, mam też, yy, nie mam niestety pudełkowego Ninja Gaiden trójki, ale mam cyfrowo wersję z trzysta sześćdziesiątki i wersję teraz kupiłem tą kolekcję Master Collection, Ninja Gaiden Master Collection, gdzie macie Sigmę dwójkę, Sigmę jedynkę, e, no i właśnie Razor's Edge'a plus fajne tam jakieś artworki, takie dla fana jak ja, no to praktycznie yy, pozycja obowiązkowa, tak? Dlaczego jest ten Xbox odpalony? Nie tylko dlatego, żeby wam pokazać, że te Gaideny mam wszystkie, czy ogólnie jakie mam gry, tylko dlatego, że na tej konsoli y, jesteśmy w stanie we wszystkie te gry sobie zagrać, więc potraktujmy może też ten odcinek trochę jako moje retro wspominki. Postaram się coś takiego zrobić też o innych grach, o grach, które były w moim życiu ważne, którymi są, które są starymi grami i można je na Xboxie odpalić, ale nie tylko na Xboxie, po prostu o grach, które w jakiś sposób wpłynęły na to, jakim jestem graczem, ukształtował mi się ten mój charakter gracza, ten kręgosłup gracza. Każda ta gra działa na Xboxie, wkładamy płytkę, pobiera się odpowiednia tam wersja. Macie to, słuchajcie, w cztery K, także bardzo ładnie to wygląda dzięki tym update'om, które Microsoft dał za darmochę. Śmigają wszystkie w sześćdziesięciu klateczkach, płynne do bólu. No gra się w to po prostu bajecznie, w ogóle nie czuję, żeby te gry się zestarzały. Nie, nie odczuwam czegoś takiego, dalej mi się w niej gra świetnie. I uwierzcie mi, że raz na jakiś czas przychodzi taki moment, że muszę sobie w Gaidenika Blacka zagrać, w dwójeczkę muszę, muszę sobie też zagrać. Sigma jedynkę też bardzo lubię, no Sigma dwa i trójkę, to już niestety tak, to już Wam później opowiem, jak seria z Kozaka niestety mm, upadła. Na tyle upadła, że do dzisiaj, gdzie dwójka, trójka, już nie pamiętam kiedy nawet trójka wyszła, wiem, że dwójka w dwa tysiące ósmym roku, trójka, słuchajcie, nie pamiętam kiedy dokładnie, ale trójkę już nie robił Tomonobu Itagaki, zresztą też bardzo lubię i szanuję człowieka, wiem, że pijak, ale zrobił, robił świetne gry na pierwszego Xboxa, bo i Dead or Alive i właśnie Ninja Gaidena. I trójkę już robiło niestety inne studio. To znaczy to samo studio, ale już bez tych y, głównych dowodzących. No i wyszło im jak wyszło niestety. Troszeczkę za bardzo tą grę zmienili. Dopiero później sobie przypomnieli, za co tak naprawdę ludzie Ninja Gaidena pokochali. No ale lecimy, słuchajcie, od początku. dwa tysiące czwarty rok.
Pamiętam to, jakby to było dzisiaj. Miałem iść kupić Playaka dwójkę, ale zobaczyłem pierwszy filmik z Ninja Gaidena, z gameplayu już, jak Ryu wbiegł po ścianie, zrobił tego swojego Flying Swallow, obciął trzy, trzy głowy naraz i mówię, ja cię kręcę, w ogóle jaka gierka, co tam się dzieje. Tym bardziej, że tematyka ninjasów w Japonii w tamtych latach mnie strasznie kręciła, więc oczywiście wjechał Ninja Gaiden. No i cóż, no w grze się po prostu zakochałem. Masa godzin, masa dobrego grania, masa świetnych, wspaniałych chwil z tą spędzonych, no na wszystkich poziomach zmasterowana, wymasterowana, nawet na tyle, słuchajcie, jak macie taką gazetkę w domu, Neoplusy, słuchajcie, z dwa tysiące czwartego roku, tak, dwa tysiące czwarty rok. Ja niestety znalazłem tylko dwa, mm, dwa numery, bo tutaj udało mi się wkręcić do tej gazetki. Pozdrawiam Vince'a, który właśnie mnie wkręcił do tej gazetki. Wiemy, że kiedyś Neoplus, no to była jedna z naprawdę z grubych gazet. No i tutaj w kąciku bijatyk, słuchajcie, przepraszam, tu się nazywał to Fighting Club. Fighting Clubik. Tutaj na czarno sekrety Ninja Gaidena. I to jestem ja, który to pisałem. To mogliście sobie moje słowa przeczytać. Opisałem tutaj Wam e, całą grę właśnie Ninja Gaidena, bo jeszcze Blacka wtedy nie było. Black wyszedł później troszeczkę, ale tu Wam opisałem całe, całą, jak przejść tą grę na najwyższym poziomie trudności. Wtedy to był very hard. Opisałem na początku, czym jest Ultimate Technique, do czego jest, służy, reversale i ogólnie walka, na czym polega walka. No i też o rolu. Opisałem takie krótkie jakby zagadnienia podstawowe, ważne dla gry, no a później chapter po chapterze opisywałem każdego bossa i przeciwnika, którego, który występuje na danym, w danym chapterze, jak z nim się tam, jak z nim walczyć, żeby było, żeby było Wam łatwiej, tak? Więc tu macie, mówię, dwa tysiące czwarty rok, to jest miesiąc, słuchajcie, e, numer dziewiąty, wrzesień, to mamy wrzesień. Od września zacząłem, zacząłem pisać te e, opisy. Kolejny to jest, tutaj mam, co mam? Tutaj mam październik i niestety reszty numerów nie mam, ale też mówię dalej, to udało mi się, nie pamiętam ile tych części już było, no ale druga część skończyła się na szóstym chapterze. Chapterów było chyba szesnaście, z tego co już pamiętam. I mogliście sobie, mówię, poczytać o wszystkich moich, o tym jak przejść grę na Very Hardzie. W pierwszym Ninja Gaidenie opisywałem tu różne bugi, różne kombinacje. Naprawdę świetnie ten czas wspominam. dwa tysiące czwarty rok, no to dawno temu, słuchajcie. Więc w Ninja Gaidena się długo grało, później wyszła dopasiona wersja, czyli Ninja Gaiden Black. Ona miała ekstra rzeczy takie, bo jeszcze pomiędzy Ninja Gaidenem a Ninja Gaiden Blackiem oni wydali takie dodatki dwa, które były tylko na Xbox Live do pobrania. No i później postanowili te dodatki wrzucić na płytę, dodać jeszcze misję i chyba dodatkowy właśnie poziom trudności to był Master Ninja.
No i co? No i kurczę, no i dostałem i dodatkowe stroje też. No dostaliśmy kom-, kompletną grę, no to na tamte czasy to było dziesięć na dziesięć, no, no nie miała żadnych wad. Grafika była przepiękna, płynność animacji po prostu cudowna, e, walka, muzyka, bossowie, no ta gra po prostu zapamięty-, zapadała w pamięć, przerywniki renderowane, no po prostu no, no totalny kozak. Też bardzo fajnie teraz, jak patrzę na te gry, podobało mi się, podoba mi się to, jak te gry kiedyś były wydawane. Słuchajcie, dostawało się fajną książeczkę, nie jakieś tam kartka z, nie wiem, z reklamą albo z jakimś innym bzdetem. Nie, kurczę, fajna książeczka, opisane jakieś ciosy, zagadnienia, przeciwnicy też fajnie, kto, co, z kim i dlaczego, opisane itemy, podstawowe techniki, czy nawet wszyscy, nie wiem, wszystkie postacie w grze. Także mówię, no kiedyś te gry naprawdę jakoś tak fajnie wydawali i fajnie było je posiadać, stąd też te, te gry mam, no i mówię, do dzisiaj sobie lubię, może już Ninja Gaidena nie gram, raczej odpalam Blacka, no bo jest po prostu dopasioną wersją pierwszej części. Też Black y, naprawili sporo ciekawych bugów, bo to były fajne bugi, ale jednak bugi z pierwszego Gaidena, gdzie przypomnę, to nie były czasy, kiedy wam wydawali patcha do gry i patch załatwiał sprawę. Nie, tu trzeba było naprawdę wydać, poprawić, coś ekstra dać, żebyś chciał znowu na to o, kasiorę wydać. Tak się grało w dwa tysiące czwartym roku. Strasznie czekałem na Ninja Gaidena dwójeczkę. Jeszcze ekskluzywa na Xboxa, to też były jeszcze ekskluzywy na Xboxa, więc tutaj no trzeba było tego Xboxa mieć. Poza tym, tak jak wspomniałem, no pierwszą generację Xboxa, pierwszego Xboxa oryginal bardzo miło wspominam. Mm, też myślę, żeby zrobić Wam właśnie na kanale, zrobić taki, jak to się nazywa, słuchajcie, słowa mi brakuje, taką, kurczę, no słuchajcie, no widzicie, tak to jest, jak to człowiek czasami myśli o czym innym, a o czym innym mówi. Taką, o, serię, serię taką wspominki tych moich, zresztą też pisaliście, żeby dać taką, chcę coś takiego zrobić, wybrać te swoje konsole, te swoje najlepsze konsole, jakie uważam w życiu miałem, grałem, które najlepiej wspominam. Na pewno jedną z tych konsol jest właśnie Xbox pierwszy, trzysta sześćdziesiąt też będzie, no bo naprawdę po genialnym pierwszym Xboxie, mimo że dostał w ciacho od P S dwa, no bo dostał i to nie ma o czym nawet gadać, to jednak miał kilka gier, które mnie po prostu, no, e, przyciągnął do siebie na dłużej, no i kolejne zapowiedzi właśnie jak Ninja Gaidena dwa, czy kolejnych części Halo, Halo akurat tu nie ma, ale to wspomnę później. No to mówię, no trzeba było kupić trzysta sześćdziesiąt, tym bardziej, że ona też była rok wcześniej niż Playak trójka, no i miał te zapowiedzi. Także wychodzi Ninja Gaiden dwójka.
Może już graficznie tak nie urywał jak jedynka, ale jest to dla mnie zrozumiałe, ponieważ ta gra miała naprawdę fajny system e, walki, dekapitację. Szczerze, do dzisiaj żadna gra w mojej ocenie tego typu nie osiągnęła tego, co osiągnęła ta gra, czyli tutaj ciała zostawały przeciwników, nie znikały, tutaj się odcinało ręce, nogi, tu wszystko latało i jak odciąłeś tą rękę albo nogę, to można było ten finisher zrobić i po prostu tych animacji była kupa, masa. No tu gra była skupiona na walce, na animacji, także ja przymknąłem oko, że ona graficznie nie wyglądała tak, jak wyglądała jedynka na swoje lata i Ninja Gaiden dwa, mimo dobrej grafiki, to nie było, nie była grą piękną, ale też nie wszystkie poziomy. Miała poziomy, gdzie wyglądała naprawdę do, bardzo dobrze, ale miała też poziomy, gdzie wyglądała średnio. Mniej więcej mnie to już nie interesowało, mówię, tutaj jednak walka ciała przeciwników, które wam zostają, nie znikają. No i to, ile jest tych animacji, ile tych broni, wybaczałem tej grze, bo po prostu grało się w nią mega modnie i uważam, że Ninja Gaiden dwa, mimo gorszej grafy, była świetnym tytułem, świetną kontynuacją, bardzo super ją rozbudowali. Szczerze to chciałbym kiedyś takie połączenie zobaczyć, te cechy i ta przekminka, bo też w Ninja Gaiden jeden było fajne to, że ta gra była jakby zbudowana trochę na takim delikatnym backtrackingu. Dwójka nas już ostro rzuca, tu jesteś w dżungli, tu w Rosji, tu jesteś na jakimś statku, tu jesteś w Japonii. Trochę mi się to podejście nie podobało też w, w dwójce. W jedynce mi się podobało, że gra była bardziej spójna. Ta historia tam była lepiej poprowadzona, wracałeś do tych lokacji, one były fajnie napisane, fajnie zaprojektowane, a tutaj trochę tak strasznie ich fantazja podniosła, ale tak jak wspomniałem, gameplay i tak wszystko wynagradza, bo naprawdę końcówka w Gaidenie, te ostatnie poziomy, no to mm, sztos. Sztos, naprawdę świetny tytuł, do dzisiaj też sobie lubię pograć, tym bardziej, że mówię, na Xboxie to po prostu chodzi cudownie. Też jeszcze fajne wydania tych gier były, słuchajcie, książeczki, też tu jakaś, nie wiem, reklama, nieistotne, ale książeczka też z padzikiem, tutaj napisane, słuchajcie, wszystko jak leci, historia, zagadnienia, boso, bossowie to nie, ale sklepik, nie sklepik, a nawet i bossowie są, słuchajcie, a są, Elizabeth jest, Genshin jest, też bardzo, postacie bardzo fajnie napisane, mówię, dwójeczka też, no rewelacyjna część, no tak w nią się ciorało, też karmarany robiłem, waliłem w to jak, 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 jak porypany, tak, słuchajcie. No i też mnie naszło na ten filmik, dlatego, że o tyle tu jeszcze tej świetność była tej serii, tak? Tak później się ukazała właśnie Ninja Gaiden trzy Razor's Edge. No i ona już, słuchajcie, taka fajna nie była, niestety. Muszę powiedzieć. Niestety taka fajna nie była. Przynajmniej ta pierwsza edycja. Później ją troszeczkę właśnie, jak wyszedł ten Razor's Edge, to troszeczkę ją naprawili. Trochę ten Ultimate Technique wrócił do tej gry. No i trochę to fajnie zaczęło w końcu działać, tak? Bo na początku, wierzcie mi, ta taka wersja basic, no to dla mnie, dla fana to był strzał w pysk, tak? Później wydali takiego spin-offa Ninja Gaiden Yaiba.
Taka rysowana. No i to też nie było nic nadzwyczajnego. No i no nie dziwić się, że jak wydaje się Ninja Gaiden trzy, który jest tak, taki sobie, a później się wali takiego Yaibę, który się totalnie nie przyjął, no to nie ma się co dziwić, że trzeba na jakiś czas tą serię po prostu zakopać pod dywan. Na tyle ją zakopali pod dywan, że mówię, dwa tysiące, okej, dwa tysiące dwunasty. Dobra, jest podpowiedź, czyli od dwa tysiące dwunastego do dzisiaj, oprócz tej odświeżenia tej kolekcji, e, tak naprawdę nie było żadnej gry z Ninja Gaidenem. No ten Yaiba też chyba tam wyszedł dwa czy trzy lata później, ale ja tego nie traktuję w ogóle jako kanon serii, tylko jako tytuł, tylko żeby, nie wiem, może zachęcić do gry, że jak ktoś zobaczy Yaiba Ninja Gaiden, to mówi, o kurczę, Ninja Gaiden nowy, może fajny, może kupię. Bardziej chyba o to tutaj chodziło, niż o to, żeby faktycznie to był Ninja Gaiden. Także w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dali nam tą odświeżoną serię. Ja myślę, że zrobili to właśnie po to, żeby zobaczyć jakiś odzew, czy ludzie jeszcze na ten tytuł czekają, czy chcą to kupić. E, zobaczyli, jak to się sprzedało. Wydali też to na Switcha, więc kolejna platforma. Z tego, co czytałem, sprzedało się to całkiem nieźle. No i teraz kombinują, wiem, że chcą przywrócić tą markę. Ale mam nadzieję, i dzisiaj właśnie się bardzo fajny news, yy, ukazał, bo dzisiaj, słuchajcie, wyszło, wyszły tam na Twitterze pewne, pewne stwierdzenia, że być może najnowszym Ninja Gaidenem zajmie się takie studio jak Platinum Games. Platinum Games to jest studio, które zrobiło Bayonettę, Niera i zarąbistego Metal Gear Solida, e, Risinga, słuchajcie. Bardzo fajne tytuły. Co tu się wydarzyło? Dlaczego tu nic nie ma? A dobra, jest jeszcze raz. Więc bardzo fajne gry. Jest szansa, że naprawdę jest szansa, że zrobią naprawdę świeże spojrzenie, ale mam nadzieję, że spojrzą na te dwie gry w zasadzie i zachowają ten duch tej serii, dając przy tym nowego kopa, tak? M G S Rising im wyszedł zarąbiście, więc mają u mnie kredyt zaufania. Dlaczego uważam, że to jest dobry ruch? Dlaczego nie powinno się tego Team Ninja zająć? Team Ninja, ponieważ oni się już za bardzo skupili na tej formule Souls-like'ów, tak? Zrobili tego Nioha, świetny jest, nie, bardzo dobrze mi się w Nioha pierwszego grało, dwójkę nie grałem. Teraz wydają tego Wo Longa, będzie w Game Passie, zagra się, zobaczy. No ale ja uważam, że ta formuła Soulsowa do Ninja Gaidena nie pasuje. Nie chcę, żeby z Ninja Gaidena zrobili mi kolejną Souls-like'ową gierkę. To ma być jadka, to ma być korowa, ta sama rozgrywka, którą zawsze Ninja Gaiden miał i oferował. Dynamika i jeszcze raz dynamika, tak? Także tak, kochani, no krótki taki szybki filmik o tym, jak Ninja Gaiden wpłynął na moje życie, o tym, jak to się w zarąbiście grało, o tym, jak też się zaczęła miłość i do Xboxa, i do gier tego typu, bo naprawdę, tak naprawdę to Ninja Gaiden zaczął, zaczął, zaczął we mnie, nie pierwszy Devil May Cry, Tylko Ninja Gaiden dał drogę ku temu, żeby pokochać tego typu gry. A też pewnie się zaczęło to od grania w bijatyki. Więc słuchajcie, Ninja Gaiden, jedna z moich takich gierek życia. Eee, też dzięki niej, mówię, jakaś tam miłość do tej konsoli się pojawiła. Robiło się nawet opisy, fajne wspominki. No, czekam, czekam. Chciałbym, żeby przywrócili tą grę, żeby mi dali Ninja Gaidena, no bo czekam na niego. Dlatego też tak ostatnio na tego God of War'a trochę narzekałem, że szkoda, że God of War już nie jest God of War'em, tylko jest tym nowym, świeżym spojrzeniem, bo tęsknię za takimi właśnie grami, gdzie walka i ilość przeciwników, kombosów i ciosów i broni było najważniejsze, a nie fabuła tam. Fabuła to była tam, wiecie, o, przy okazji, żeby się coś działo, żebyś miał kogo bić po mordzie i tyle, tak? Także słuchajcie, no to wszystko w zasadzie. Eee, chciałbym właśnie, myślę, żeby sobie taki felieton takich swoich gier zrobić. Też felieton trochę retro, pytacie co z tym retro, no więc też myślę, że fajna, fajna, fajna postać, w fajnej postaci to retro bym Wam podał. Ja niestety mówię, nie mam takiego zaplecza jak Tomek, jak Marcin. Tego tak nie kolekcjonuję, nie zbieram, więc trudno mi będzie tu się ze wszystkim wystawiać. Będę pokazywał tylko to, co mam. Na pewno chcę pogadać o Dreamcastie, na pewno chcę pogadać o, Play, o pierwszym PlayStation, na pewno chcę pogadać o pierwszym Xboxie, o Nintendo sześćdziesiąt cztery. To są na pewno takie cztery moje konsole, które najwięcej mi frajdy w graniu w życiu dały. PlayStation dwa zresztą też. I na pewno o tych konsolach będę chciał zrobić takie osobne filmiki, wypowiedzieć się, jak to wszystko się toczyło, jak mi się na tym grało, jakie właśnie takie top dziesięć gier z każdej takiej, takiej konsolki wybiorę Wam, opowiem Wam o, te, o, tych, o tych grach. No a tymczasem to wszystko, słuchajcie, dzięki, że jesteście. Komentujcie, piszcie. Ninja Gaiden polecam każdemu, kto nie grał i macie serię z Xa, czy nawet Playaka, czy nawet Switcha. Master Ninja kolekcja Sigmy też są dobre, też można popykać, aczkolwiek jeżeli macie Xboxa, zachęcam naprawdę, nie Master Ninja, tylko Blacka sobie łyknąć, dwójeczkę tam oryginalną zrobioną przez Tomonobu Itagakiego, bo ten gość stworzył tą serię i czuł po prostu, czuł ten klimat, a odkąd przejęła to już troszeczkę inna drużyna, gdzieś tam popłynęli trochę w drugą stronę, gdzie nie bardzo mi się to podobało. No i w zasadzie o to oni doprowadzili, że serię trzeba było schować do szuflady na parę ładnych lat, ale miejmy nadzieję, że teraz oni y, przywrócą jej światłość, na co liczę, czekam. I mam nadzieję, że już niedługo pierwsze materiały, może nawet teraz na Video Game Awards będą jakieś pierwsze teasery, bo tam największe takie bomby e, zawsze walą, więc miło by było zobaczyć logo Team Ninja, później Platinum i Ninja Gaiden. Liczę na reboota, nie na czwórkę, tylko na reboota, bo tej serii się należy po prostu napisanie historii od nowa. Nie ma co tego kontynuować, raczej to trzeba zresetować. Trzymajcie się, kochani, cześć.